Czy wiecie, że na Kociewiu są ludzie, którzy tworzą małe dzieła sztuki? I robią to tak dobrze, że zdobywają nagrody na Mistrzostwach Świata. I jednym z takich osób jest pan Jerzy. Spójrzcie, czym zajmuje się w godzinach wolnych. Panie Jerzy, pan już jest na emeryturze, podejrzewam, tak?
Tak, już jestem na emeryturze.
Witam, Jacek. Od ilu lat zajmuje się pan modelarstwem? Bo rozumiem, że jest to model.
Prawdę mówiąc, od dzieciństwa. W szkole podstawowej mieliśmy pracownię modelarską i tak chyba zaszczepiono mi to hobby.
Niesamowicie. Tu jest tyle szczegółów. Z ilu elementów składa się taki model? To są,
To jest kilkaset elementów. Te elementy wymagają obróbki.
ja bym powiedział, że kilka tysięcy, tak patrząc na deseczki.
Chcę być, nie chcę być ekstremalnie.
Chcę być pan skromny, tak?
<laughs> Tak, ale to są elementy, które tworzą cały okręt, i każdy element podlega właściwie obróbce. One są w większości przygotowane, cięte laserowo, ale wymagają modelingu. Trzeba.
Czyli rozumiem, że można kupić, może nie gotowca, ale tu gdzieś jakieś pudełko jest.
Tak.
Popatrzmy, jak to wygląda. Tu widzę, o. Czyli kupuje się model, który gdzieś w fabryce został zaprojektowany. Tutaj te elementy drewniane zostały powycinane laserowo, ale chyba i tak jest mnóstwo jeszcze dodatkowej pracy. Tak nie wszystko się da wyciąć, dorobić. Tutaj jeszcze jest chyba tyle elementów do zrobienia. Drobnych, malutkich, bo tutaj są takie szczegóły jak lineczki, tak? Liny, olinowanie, tu jakieś żagle pewnie będą montowane, tu mnóstwo.
Całe wiązanie lin, to wszystko.
I to wszystko ręcznie przymontowane.
Tak, to musi być wszystko ręcznie przygotowane z drobnych elemencików. Trzeba lutować, trzeba malować, połączyć razem, no i oczywiście w odpowiednim dokładnie miejscu zainstalować.
Teraz zajmuje się pan zrobieniem.
Bezan masztu to jest już ostatni maszt, który mam do wykonania. Praktycznie wykonanie masztu zajęło mi zawsze minimum jeden dzień, bo trzeba wykonać każdy element na tyle dokładnie, żeby tworzył później jedną całość i piękny obraz.
I robi się to z takich planów, które tutaj widzę na ścianie.
Tak, z tych planów i
Zobacz, Aleksandro, tu jest plan tych poszczególnych masztów.
tak, tam są wymiary, grubości odpowiednich elementów.
Czyli nie wszystkie elementy przychodzą gotowe, tak? Bo tutaj widzę, że czasami trzeba je dopasować, dociąć.
Nie, nie, nie. Przeszlifować.
Tu na przykład, jeśli patrzymy na te deseczki, to jak to wygląda? To tu z takich małych, drobnych deseczek, które pan...
To jest właśnie z listew przygotowanych, pociętych właśnie dla modelarzy. I z tego kleimy cały kadłub. Ten kadłub jest z podwójnej ilości listew. Najpierw są listwy najtańsze, czyli bardzo elastyczne, które możemy je bardzo ładnie wyginać na kadłubie, a później już na gotowo jest cieńsza listwa, która tworzy właśnie już tą ostatnią warstwę do zewnętrznej powłoki.
Ten model jest robiony z jakiegoś tam gotowca, tak?
Tak, to jest zestaw, to jest zestaw.
Można kupić zestaw w sklepach, które są w całej Polsce i na świecie pewnie, tak?
Ja
Ale też słyszałem, że robi pan modele od samego tutaj, od podstaw, tak?
właściwie to. Tak,
Tutaj nawet jeden taki widziałem, to ja sobie go pozwolę wziąć do ręki. O, popatrzcie. Tak wygląda model, który jest budowany bez gotowych elementów, czyli każdy element został przez pana Jerzego został osobiście wykonany.
wykonany. Tak.
Cóż z tego będzie za okręt?
To jest Katarina, to jest okręt królewski, konstrukcja angielska, a dlatego jest moją ambicją było wykonania modelu od podstaw, ponieważ uzyskanie tych wszystkich kształtów, tej całej linii, każda wręga ma swój kształt.
Linii.
I to jest właśnie bardzo dla modelarzy utrudnione, żeby wykonać to samemu.
I zwróćcie uwagę, to wszystko jest na kołki.
Tak, to jest na kołki, czyli
To są deseczki kołkowane, nie wklejane, wykrzywiane, tylko tak jak... Czy tak kiedyś budowano po prostu?
tak, bez jednego gwoździa. Czyli to były właśnie kołki drewniane i w ten sposób montowano kadłuby, poszycie kadłuba.
Niesamowite. Ile czasu trwa? To może skupmy się tu najpierw na tym modelu, który pan teraz robi. Ile czasu trwa godzin? Bo to roboczo godzin pewnie można by tak określić.
Ten model można śmiało założyć do 600 godzin można go wykonać. O ile chce pan to zrobić szybko. Ja robię to nieco dłużej, bo nie było to moją ambicją, żeby robić szybko, tylko bardziej dokładnie. W związku z tym nawet przekraczam ten limit taki.
Dobrze, to proszę pracować nad swoim tutaj projektem, a w tym czasie ja będę tutaj zadawał różne pytania, które mi przychodzą do głowy, bo przede wszystkim wiemy już, ile czasu trzeba taki projekt robić.
Proszę uprzejmie.
Po co się robi?
Po co pan to robi?
Ponieważ żona lubi czytać książkę, a ja w tym wypadku nie miałbym co robić. Dla mnie książki to są też wspaniała rzecz, ale ja nie chcę spędzić całego życia na czytaniu. Chciałem coś tworzyć. No i zacząłem tworzyć okręty.
I tu głowa musi pracować, tak? To nie da się tego zrobić, tu trzeba się na tym skupić, nie? To nie jest, że się wyłączę i tu każdy element wymaga zaangażowania. Rąk i precyzji lekarskiej i umysłu, co?
Krótko mówiąc, tak. Jeśli żona wchodzi mi tutaj do pokoju i mówi, że jedziemy na zakupy, a ja jestem akurat skupiony na jakimś elemencie, gwarantuję panu, że popełniam błąd. Człowiek już przestaje, odlatuje, już nie jesteś tak skupiony.
Mhm.
Można w bardzo szybkim tempie zrobić błąd, później się tego żałuje. Dlatego mam tu swój pokój, swój warsztat i praktycznie wydzielony czas dla siebie.
Wiemy też, że z takimi modelami można pojechać na wystawy.
No więc pojechałem.
I słyszałem, że tutaj, może to nie ten model, ale ten, który budował pan wcześniej, którego już tutaj niestety nie możemy zobaczyć, bo został sprzedany, wygrywał porządne nagrody. Został zrobiony podobno perfekcyjnie.
Tak. Zdobyłem złoty medal na Mistrzostwach Polski w Oleśnicy w 2016 roku. Dostałem rekomendację do Mistrzostw Europy albo Świata przez Związek Modelarzy. Pojechaliśmy z żoną na Mistrzostwo Świata, tam zdobyłem srebrny medal. I to był największy mój sukces podczas wykonywania właśnie tych modeli okrętów. Ale może inaczej powiem. Największym moim sukcesem było to, że przyjechał kiedyś gość i chciał kupić mój okręt. To był akurat podobny okręt Galeon San Juan Nepomuceno. Mnie akurat w domu nie było, przyjechał do domu. Ja przyjechałem po pół godzinie, a facet siedział przy stole. Żona mówi, nie wiem, co się dzieje, on nic nie mówi. No i zacząłem z nim rozmawiać. On mówi, proszę pana, oglądam ten pana model i chyba wszystkie modele, co do tej pory kupiłem, będę musiał wyrzucić. To było coś wspaniałego. Ja mówię, nie wierzyłem, że można zrobić coś gorzej od tego, jak ja zrobiłem. Czyli mój model wydawał mu się rzeczywiście perfekcyjny. Ten model został sprzedany do sklepu Modelnet w Rumi. I ja już się na ten model napatrzałem. Już dla mnie właściwie był na co dzień zwykłym wykonaniem. Wszedłem z tym modelem do sklepu, byli tam inni modelarze.
Właściciel sklepu woła swojego współpracownika, chodź tu, chodź zobacz, tak jest wykonany prawidłowo, pięknie model. Coś takiego usłyszeć od ludzi zupełnie tak,
Fachowców, czyli osoby, które się zajmują tym na co dzień, sprzedają tych modeli mnóstwo.
tak. No więc stanąłem jak wryty, nie wierzyłem, że coś takiego usłyszę. I on do mnie powiedział, no pan to już jest tak opatrzony ze swoim modelem, że pan tego nie widzi, ale ja widzę wszystko wykonane perfekcyjnie. No i ten model właśnie będzie stał w sklepie jako reklama dla ludzi, którzy chcą właśnie coś zbudować i uwierzyć w to, że to można zrobić.
A jak nazywał się model, który wygrał, z którym pan był na Mistrzostwach Świata i zdobył drugie miejsce?
To była szwedzka waza, właśnie okręt budowany na potrzeby wojny z Polską. Przepiękny okręt, niestety bardzo krótką historię miał, jeśli chodzi o pływanie, ponieważ wypłynął z portu i 1,5 kilometra dalej zatonął prawie z całą załogą.
To cóż, panie Jerzy, nie przeszkadzamy, bo to każda godzina przy produkcji jest cenna. Dziękujemy bardzo za poświęcony czas.
To nie jest produkcja, to jest... <laughs>
To jest tworzenie dzieła, tak? No i taka prawda.
Dziękuję za słowa uznania.
To cóż, a wy co robicie wieczorami? To jest prawdziwe hobby, prawda? Zapraszamy Was na Kociewie, zwiedzajcie i oglądajcie nasze filmy.